Dzień dobry Państwu. Witamy na kolejnym Grand Prix Italii, tym razem na torze Monza we Włoszech. No i mamy podsumowanie. Kolejne pole position dla Bartka Frasa, dalej PFL Grajek, trzecie Mori, czwarte Czaja, piąte Sorrow, szóste Pan Korek, siódme Nano, ósme Maciek Ho, dziewiąte Matrix, dziesiąte Matt Patrico, 11. Jarek, 12. Dante, 13. Solberg, 14. Gamester i na ostatniej pozycji Elmiro, który wraz z Gamesterem nie utworzyli, a nawet jeszcze z Solbergiem nie uzyskali żadnego czasu kwalifikacyjnego. Coś... No, tu chyba jakieś problemy są z lobby. Opuścił PFL Matrix i wystartowali. O, już tam widzę pierwsze wypadki. Ale skupmy się na razie jeszcze tutaj na pierwszej szykanie. Tutaj bardzo powoli. Tak, jak podejrzewałem, samochód bezpieczeństwa już na samym początku wyścigu. Już dojeżdżamy do ostatniego zakrętu. Już widać, że safety car jest dużo, dużo, dużo z przodu. Za chwilę będzie restart wyścigu. Mijamy ostatni zakręt. I jak to rozegra kierowca Mercedesa. I ruszyli. Zaczęło się. Już na ogonie, na skrzyni biegu Bartka Frasa siedzi Czaja, który atakuje, ale jednak bez wystarczającej. Bartek Fras jechał do pit stopu, czyżby jakaś wymuszony postój? A proszę, zmiana opon na Intery. Bardzo ciekawa strategia. Jak widać, nie tylko on, ale również Czaja, Korek i Maciek Ho doszli do tego samego wniosku.
Duża przewaga na trakcji teraz. Nano miał jeszcze uszkodzoną prawą część skrzydła. Uuu, jeszcze Czajuś się wciska. Też na oponach pośrednich. Trzecią szykanę Nano go <laughs> blokuje, no. Ajajaj, Nano myślę, że powinien odpuścić w tej sytuacji, jadąc z uszkodzonym skrzydłem.
Oj, no i właśnie, sam tylko stracił na tym. Moim zdaniem nie powinien w ogóle pchać się tam do walki z szybszymi kierowcami, szczególnie że ma jeszcze uszkodzone skrzydło. W ogóle nie traci do Bartka. Uuu, i Nano rozwalony. Cóż się stało? Nie możemy przejść niestety na jego onboard. Prawdopodobnie kamera uległa samodestrukcji. I ruszyli. Błąd Soroła na wyjściu z paraboliki. Czaja już bierze się do ataku kierowcy Williamsa. Nie ma jednak wystarczającej prędkości, żeby wyprzedzić Soroła. Wszystko rozstrzygnie się w najbliższym zakręcie. Zblokowane koła w bolidzie Soroła i niestety Czajuś wyprzedza kierowcę Williamsa. O proszę! To może dlatego Czaja stracił do Bartka. Będzie wymieniane skrzydło prawdopodobnie. Nie! Z tego co widzę, to skrzydło Czai nie jest uszkodzone, także nie rozumiem tej decyzji o zjeździe do boksu. Może to jest coś w stylu strategii, w stylu podcinki, że kierowcy, którzy zjechali na okrążeniu bodajże 9 lub 8, będą próbowali jechać do mety, a może zjadą w późniejszej fazie wyścigu, a Czaja będzie teraz już odrabiał.
Przepraszam, że ci przerwę, a tu właśnie Dante atakuje Solberga i tak, wyprzedził go. Natomiast teraz pytanie, jak się zachowają obaj kierowcy w szykanie. Tutaj Dante zamknął już na wyjściu z szykany Solberga i... O, a tu jeszcze lekki uślizg. Czy pytanie, czy wykorzysta Solberg? Jadą łeb w łeb. Tak jest.
Lepsze wyjście Czai, ERS w życiu.
A tutaj obaj kierowcy mają, a jednak Solberg znacznie opóźnił użycie RS-u i traci trzecią pozycję, drugą pozycję na rzecz kierowcy Alfa Tauri.
Jest manewr.
A tu już mamy Bartka Frasa na skrzyni biegów Solberga. Czy już podczas tej prostej startowej wyprzedzi? Tak, właśnie atakował i wyprzedza bez większego problemu. Pytanie teraz tylko, jak zachowa się Solberg. Czy nie będzie chciał później do hamowania i nie wiedzie Bartka.
Moim zdaniem najlepszą sytuacją teraz, tak jest, właśnie przepuszczenie kierowców Williamsa, Soroła.
Który będzie gonił teraz, aby znaleźć się w top 3 na koniec wyścigu. Widzimy, że Dante teraz naprawdę traci. Czy jednak opony dają się we znaki? Jak Soro musi odpuszczać nogę z gazu, żeby nie uderzyć w tylnie skrzydło PFL Dante. I teraz. O, został mu ostatni zakręt, także myślę, że jego doświadczenie. Oj, błąd! Proszę Państwa, Soro niestety też przestrzelił zakręt. Ależ mi jest szkoda tego kierowcy, który miał szansę na drugą pozycję w tym wyścigu. Przepraszam, co się stało? Wszyscy kierowcy jeszcze nie dojechali do mety, a wyścig się zakończył. I wszyscy kierowcy opuszczają sesję. <laughs> Chyba zobaczyliśmy jakiś kolejny <laughs> nowy błąd gry. <laughs> Po dojeździe do mety pierwszego kierowcy, który był Czaja, wyścig się zakończył po prostu. <laughs>